Cześć, witam się z Wami w dzisiejszym vlogu. Mam umytą głowę i jest rano i będziemy właśnie jeść śniadanie, a Michał nalewa sobie z lodówki sok z wyciskanych, nie, sok z tłoczonych jabłek z Międzybrodzia, bo przyszły nasze paczki z InPostu, w których wysyłaliśmy jedzenie i ubrania i książki i pokażę Wam właśnie dzisiaj, bo są też tam prezenty, których nie wzięliśmy. I takie do jedzenia, i takie, które właśnie gdzieś tam dostaliśmy, więc pokażę Wam potem zaraz. A teraz będziemy jeść. Wiadomo, jajka, <laughs> jajka w roli głównej, jak zawsze, to jest ten sok z jabłek. On bardzo dobry. Dostaliśmy taką nową kawę w ziarnach z palarni kawy. Wygląda mega spoko i jakby też jest, że dedykowana do mm, dripa i Chemexu. I jest to Honduras. Ale myślę, że będzie spoko. Przelałam najpierw filtr. To sobie wysłaliśmy, niektóre rzeczy dostaliśmy pod choinkę albo po prostu, a niektóre to takie, które wzięliśmy, bo nam zostały. <laughs> Bo mamy też takie za sobą epizody frigańskie, chcielibyśmy wrócić w ogóle do tego, ale ciężko nam się zmobilizować. A to będziemy teraz testować, to jest taka trufla miodowa z białą czekoladą i kokosem. Wygląda super. Kosztuje truflę. Dziwny zapach. Alkohol czuję. Nie, no dobra. Ale taki dziwny smak. Taki trochę cytrynowy. Aha, dobra. Są ubrania. Tu teraz ubrania to nic, to po prostu były nasze rzeczy. A teraz pokażę rzeczy, które dostałam, ale tutaj są też książki, które były zabrane. Dostałam grę Witch, bo jestem ogromną fan, fanką Witch. Ona jest na komputer, bo mam też grę Witch na Game Boya, ale ta jest taka bardziej, że tutaj się jakiś robi pokój i w ogóle, więc totalnie muszę ją... W ogóle nie widziałam, w jakim stanie jest ta płyta. No, mam nadzieję, że pójdzie.
Mm, więc mega się cieszę. To książka, którą zabraliśmy, przeczytaliśmy, zabraliśmy, przeczytaliśmy. To było do oddania. Książki, które dostałam, to Gdynia obiecana. Jest to książka Grzegorza Piątka właśnie o gdyńskim modernizmie, więc bardzo się cieszę, że ją przeczytam, bo ja bardzo lubię Gdynię i jak zrobi się cieplej, to na pewno chcę wrócić do spacerów architektonicznych. Mam też taką książeczkę do zbierania pieczątek właśnie w różnych miejscach, w różnych obiektach użyteczności publicznej i nie tylko w budynkach. I można zdobyć odznakę i w ogóle to jest taka odznaka P T T K, więc <laughs> jestem bardzo, ja lubię takie rzeczy, więc w ogóle, kurczę, a gdzie ja mam tę książeczkę? Ona jest chyba w łóżku, więc następnym razem ją pokażę, bo nie chcę mi się tam teraz otwierać. W każdym razie, no właśnie, to jest ta książka, a drugą książką, którą dostałam, to taka książka, e, nie dostałam jej bezpośrednio, tylko po prostu e, moja mama ją wygrała i e, dała mi. I to jest ostatni turnus mm, właśnie o miejscach takich porzuconych, ale nie tylko porzuconych w sumie. Kosmoderny i są tu też miejsca, które ja widziałam, ale są też takie, których nie widziałam. No jest to taki w pewnym sensie też przewodnik, jest taka mapka, gdzie można... A to zdjęcie w ogóle, ale ja fajnie... Chaos, chaos. To zdjęcie, które jest na okładce, ono wydaje mi się, że jest z, z Wyspy Sobieszewskiej, z takiego właśnie ośrodka, gdzie też w wakacje byłam. Kurde, Michał, myślisz, że to jest to z wyspy? No nie wiem. Ciężko znaleźć. Dobra. Zrobiłam po powrocie też porządek na parapetach, bo tutaj było strasznie dużo rzeczy i tu jest taki kącik właśnie z lusterko, taki kącik na biżuterię moją i Michała, i takie spineczki różne i takie rzeczy. Na tym parapecie też jest zrobiony porządek. I tutaj jest lampka zaprojektowana przez Józefa Szewczyka w trzydziestym siódmym roku. Nowy klosz i nowe to. I Michał ją w ogóle naprawił, bo ona tak mrgała. A teraz działa. Tutaj jest bażant królewski Hanny Orthwein yy, z epoki, a tutaj dziewczyna w spodniach yy, Tomaszewskiego, która jest wyprodukowana, projekt oczywiście yy, z epoki, ale jest wyprodukowana nowa i ja ją dostałam yy, od A S Ćmielów. Yy, miałam taką współpracę na Instagramie z nimi jakoś ze dwa lata temu. Tutaj to jest super rzecz, którą dostałam yy, Od bliskiej osoby na zakończenie studiów i to jest y, dworzec w Kielcach U F O. E, talerz i miska odwrócona. E, więc y, <laughs> bardzo się cieszyłam, szczególnie, że moja praca y, była poświęcona kosmizmowi mm, w projektowaniu w, właśnie w P R L-u, więc to pasuje. No a tutaj właśnie jest wazon U F O z Mirostowic. Właśnie ten, ta sygnatura mi to są Mirostowice. Tu drugi wazon również z Mirostowic, zaprojektowany przez Sadulskiego. On ma inną, on ma jakby właśnie w całości sygnaturę Mirostowice i też to mi. Ale jak właśnie macie, i to jest porcelit, jak macie coś takiego, jest samo mi, to znaczy, że to Mirostowice. A tutaj Lego, które Michał dostał ode mnie pod choinkę. Ten parapet już był posprzątany i są na nim książki. A, i jeszcze tutaj się zmieniło. A to jest taki ołtarz Michała, bo on bardzo lubi anime i mangę i w ogóle. A no i tutaj jest lampka, która świeci na czerwono i e, Luigi z Mario Kart, e, który jeździ. A tutaj jest Hot Wheelsów z Lidla, taki kochaniutka. Jak, jak się nazywa ta, y, ta księ...
Księżniczka Peach.
księżniczka Peach? Jezu, ona ma na imię Peach. Chciałabym się z Wami czymś podzielić. Tym, że dwa tysiące dwudziesty trzeci rok jest, będzie moim, jest w sumie już się zaczął, jest moim rokiem odpoczynku i relaksu. I e, <laughs> jakby tytuł tego został zaczerpnięty z książki, którą czytałam, Otessy Moshfegh, Mój rok odpoczynku i relaksu. Właśnie tam jest na odwrót, mój rok relaksu i odpoczynku. I żeby jakby też to jakoś tam bardziej, nie wiem, z, z, skonceptualizować, to nie jest ten odpoczynek i relaks jakby nie jest tylko powiedziany sobie, chociaż bardzo ciężko jest realizować tego typu cele, bo zupełnie inaczej, jeśli mówimy sobie, że okej, teraz będę chodzić raz w tygodniu na basen, no to jest to w jakiś sposób mierzalne, a jednak odpoczynek i relaks są bardzo ogólne i są to takie pojęcia, które mogą jakby być, wyrażać się w różnych sferach życia. W każdym razie w tym roku na pewno będę we vlogach dzieliła się z Wami tym, jak wygląda moje życie i co robię i właśnie jak, jak ten rok przebiega.
Zwolniłam się z pracy, więc też przez kilka miesięcy nie będę szukać nowej pracy i właśnie jakby postanowiłam już, wymyśliłam to dawno temu, w sumie rok temu, że tak zrobię. Mam też na to oszczędności i co miesiąc będę sobie wypłacać kwotę zbliżoną do tej, którą zarabiałam, więc jakby będę mieć to poczucie takie, że, że wypłacam sobie co miesiąc wynagrodzenie. I bardzo się cieszę, jestem bardzo podekscytowana, ponieważ ostatni, ostatnie, nie wiem, dwa lata, ostatnie dwa lata, kiedy mm, pracowałam, sprawiły, że bardzo się zmęczyłam pracą i zdałam sobie sprawę, że <laughs> jakby tak wygląda już życie i czy tak w ogóle będzie wyglądało życie, że okej, mam dwadzieścia pięć lat, zaczynam pracę i już będę pracować do końca życia, w sensie do emerytury. Ja nie chcę tak, nie chcę jakby żyć w ten sposób. Mm, oczywiście jakby nie mam też możliwości, żeby w ogóle nie pracować, bo muszę się utrzymywać sama od dawna. E, natomiast pomyślałam sobie, że może zrobię tak, że będę mieć okresy pracy i okresy bez pracy i będę żyła jakby z, właśnie z, z jakichś tam oszczędności, które uda mi się zgromadzić i będzie to komfortowe dla mnie i nie chcę jakby podążać taką drogą, jaką się podąża, w sensie, że jest to ogólnie przyjęte, że się pracuje, a ja nie chcę i jakby e, nie zamierzam też nie robić nic. W sensie będę dalej robić swoje rzeczy, rozwijać się, zamierzam właśnie skupić się na YouTubie, chciałabym też wrócić na Instagram, ale przede wszystkim jakby poświęcić ten czas y, przyjemnościom, w sumie self care, ale też y, no, rzeczom, które lubię robić i które robię, y, ale też jakiemuś takiemu może właśnie rozwojowi y, duchowemu, jakkolwiek to <laughs> dziwnie może zabrzmieć, ale po prostu nie stresowania się i też od kiedy właśnie podjęłam tę decyzję i zwolniłam się, w sensie złożyłam wypowiedzenie, no to jakby czuję się dużo bardziej, nie wiem, wolna, pewna siebie, ale to, to jest kwestia zależna, bo jakby właśnie niektórym stabilna praca na etacie daje poczucie bezpieczeństwa i przez to czują się na przykład wolni. Dla mnie nie. Oczywiście pieniądze tak, dają mi poczucie wolności, ale przez to, że mam oszczędności, to mam to poczucie bezpieczeństwa i to, że jakby mogę sobie na to pozwolić i też jakby te miesiące, w których nie będę pracować, one jakby są w pełni, w sensie też nie wyczerpią wszystkich moich oszczędności, że nie, nie wyczyszczę się z tym do zera.
E, I jakby jest to bardzo, zapla- <laughs> bardzo zaplanowane od dawna i przemyślane w różnych aspektach i w różnych kwestiach, jeśli o to chodzi. Ja bardzo, bardzo lubię takie rzeczy rozplanowywać, wypisywać, liczyć i tak dalej, więc jeśli chodzi o tę analityczną stronę, to jest to, no, może nie dopięte na ostatni guzik, bo może wiele się rzeczy wydarzyć w tym czasie, ale jest to, no, jest to konkretne. <laughs> Ja też jestem konkretna. Jestem przyziemna w sumie, więc yy, może ta decyzja, o, zaczynam rok odpoczynku i relaksu, nie będę pracować w ogóle, yy, jest szalona, ale z drugiej strony nie, <laughs> nie jest, bo ja nie jestem zbyt spontaniczna i e, tak naprawdę jestem dość taką e, pragmatyczną osobą. Dlatego też moja decyzja nikogo nie zszokowała jakoś bardzo, w ogóle nie zszokowała e, i nie była y, też odebrana jako coś, w sensie, no może faktycznie jak się tak mówi, że mm, przez kilka miesięcy nie będę pracować, to coś tam, ale no każdy, kto mnie zna, to wie, że e, <laughs> ja muszę po prostu podążać swoją drogą i słuchać jakby siebie i swojej intuicji i też postanowiłam, że ten rok chcę na to poświęcić, że po prostu chcę eksperymentować i zobaczę, co ten czas bez pracy na etacie mi przyniesie. Zdaję sobie oczywiście sprawę, że, że w tym roku będę musiała zacząć szukać nowej pracy i e, przejść przez ten, e, przez ten etap, e, ale mam nadzieję, że też e, będziecie ze mną w tym i chciałabym też to pokazywać. I właśnie jeśli chodzi o e, nagrywanie i o YouTube'a, to też nie chcę się jakby tak zobowiązywać, bo nie wiem, jak to wyjdzie, ale moim jakby takim marzeniem jest, żeby co tydzień wychodziły vlogi. Nie wiem, czy to się uda, ale jakby chciałabym być bardziej, bardziej w tym systematyczna i żeby one faktycznie wychodziły w każdą niedzielę rano. Chciałabym też nagrywać filmy, które zaczęłam w zeszłym roku nagrywać, ale myślę, że jakby nowy rok jest dobrym takim początkiem na to, czyli te filmy z serii rzeczy, które kupiłam w danym miesiącu. Z racji tego, że dużo jakby rzeczy, seria rzeczy jakby była na tym kanale od samego początku i myślę, że jakby pokazywanie tego, co kupiłam, a jest tego mega mało. Z jednej strony wpisuje się w jakiś taki nurt less waste, a z drugiej strony jakby też pokazuje to, yy, że czasem te przedmioty, chociaż nie wszystkie, one w jakiś sposób są ciekawe, opowiadają ciekawą historię, bo albo to są jakieś rzeczy z, nie wiem, z targu staroci, albo z lumpeksu, albo książki. W sumie innych za bardzo nie ma. Chciałabym też robić inspirację miesiąca.
Albo również wplatać to we vlogi. Coś mało konkretne. Tego chyba w ogóle nie powinnam może mówić, bo nie mogę się tak zobowiązywać, a później się nie wywiązywać z tego. Ale trochę próbuję sobie ułożyć to w mojej głowie. I w związku z rokiem odpoczynku i relaksu, no właśnie jakby to jest też dla mnie jakaś taka niewiadoma i o ile lubię mieć zawsze wszystko zaplanowane i wiem, co się wydarzy i ten margines tego nie wiem jest mega mały, no to w tym wypadku jakby on jest większy i tak totalnie nie wiem, co będzie za pół roku. I no, no nie wiem, czy kiedykolwiek jakby, no pewnie miałam tak w życiu, ale mm, pozwolenie sobie na taką e, niepewność, ale ona nie sprawia we mnie lęku, ani w sensie nie wywołuje tego lęku, jest ekscytujące i bardzo się cieszę. I też e, od, w sumie od świąt, od tego czasu przed świętami, kiedy jakby już wszystko się zaczęło dziać, yy, weszło na jakieś takie inne tory, to też staram się każdego dnia czerpać przyjemność z tego dnia i no i nie wiem, mieć dobre życie i też e, wiem, że je mam i jestem szczęśliwa. I jakby to daje mi jakieś takie super poczucie, że e, nie boję się. Nie boję się o to, co będzie i jestem bardzo podekscytowana na ten czas, który, który nadchodzi, ale też e, staram się żyć teraźniejszością, co jest dla mnie też jakimś wyzwaniem i właśnie postanowieniem tegorocznym, żeby bardziej skupić się na tym, co jest teraz, niż na tym, co będzie, bo o ile przeszłość nigdy mnie nie interesowała i jakby nigdy nie zastanawiałam się nad tym, co było, nie analizowałam tego, w sensie było, minęło, nara, no to jednak e, dużo czasu poświęcam na ży- życie w przyszłości, planowanie, projektowanie jakichś tam rzeczy i to sprawia mi przyjemność, e, ale przez to trochę jakby tracę te małe przyjemności tu i teraz i na pewno większą, większą uwagę e, chciałabym poświęcić im w tym roku i właśnie skupić się na jakiejś takiej uważności. E, no, to tyle <laughs> na dziś. To tyle jakby w tym segmencie. Michał robi sobie naklejki z anime i z mangi właśnie na specjalnym papierze i nakleja na nie taśmę klejącą. I już zrobił ich tyle. O.
I można sobie jakby kupić po prostu taki papier za osiemdziesiąt groszy w sklepie plastycznym i wydrukować na drukarce i później jakby to odlepia się i jest y, naklejka. Ja nie wiedziałam, że tak prosto można to zrobić, chociaż to jest taki papier do etykiet. Ale my akurat mamy tylko czarno-białą <laughs> drukarkę, więc wszystko wygląda, jakby było z mangi.
Ale dobrze, bo, bo, bo to wszystko jest z, z mangi, tylko na przykład y, czasem y, jakiś jeden panel albo jeden taki większy art jest w mandze kolorowy i na przykład Farnas była kolorowa, ale wiadomo, jest szara, a to jest okładka Claymora i ona wiadomo była kolorowa, ale jest szara. A reszta to są panele z mangi po prostu.
No, ładne, to mi się podoba. E, idziemy właśnie do Muzeum Narodowego, bo od kiedy mieszkamy w Gdańsku, to ono w ogóle jakby przez chyba dwa lata było zamknięte, ten oddział sztuki dawnej. E, no a później jakoś tak nie, nie było okazji. No i teraz, ja czy ja byłam tam, ale to już było dawno temu, jak jeszcze nie mieszkałam w Gdańsku. Więc e, teraz idziemy. A właśnie piątek jest bezpłatnym dniem w Muzeum Gdańska, w Muzeum na, e, Piątek jest bezpłatnym dniem w Muzeum Narodowym w Gdańsku i wszystkie oddziały są e, właśnie bezpłatne wtedy. Uwaga, kałuża. Przeskocz. Trochę nadepnąłeś, ja przeskoczę bardzo. Ej, super ładny balkon. Jeżeli już jest taka gablota, to jeszcze po co to, nie?
Te barierki to trochę przesada.
Musisz zobaczyć e, zabawki, to jest portret takiego dziecka. I zabawki, e, <laughs> z jednej strony zabawki naczynia stołowe, a z drugiej na, zabawki sprzęty liturgiczne. Zabawa w księdzu.
Są takie sprzęty do liturgii i y, czasy się nie zmieniają, bo y, jakiś czas temu chłopcy zrobili przecież liturgię w Robloxie.
Jejku, no.
Ze śpiewami, z gośćmi. Nawet była ofiara na Discordzie, można było dawać pieniążki.
A ile zabrali?
Chyba dużo.
Teraz idziemy dookoła, żeby zobaczyć jeszcze wystawę ceramiki. Kafle gdańskie. Wracamy, było super, jesteśmy głodni i wyszło słońce, więc bardzo przyjemny. Oświeci właśnie prosto w kamerę i trochę nas nie widać. Idziemy do cukierni W Z, która ma bardzo długą, wieloletnią tradycję po drożdżówki. Dzień dobry! Czerwoną. Jesteśmy już w domu, to moja drożdżówka z wiśnią, a to Michała z wiśnią i budyniem. I do tego soczek wyciskany tłocz-, z tłoczonych jabłek. A talerzyki to kora Eryki Trzewik-Drozd. Czytam teraz e, książkę e, Lapvonę, też Otessy Moshfegh właśnie, tej samej autorki, która napisała Mój rok e, relaksu i odpoczynku, ale ona nie jest przetłumaczona na polski, więc czytam ją w oryginale i e, też akcja tutaj dzieje się w przyszłości, więc jest bardzo w przyszłości takiej nie sprecyzowanej aż tak dokładnie, ale myślę, że to może być, no nie wiem, szesnasty wiek, więc pojawia się tutaj sporo takich starodawnych słów i sobie tłumaczę je na bieżąco tak po akapicie, jak czegoś nie, nie rozumiem. Ale super się czyta, jestem już na sześćdziesiątej stronie i bardzo jest to wciągające i przenoszące w czasie. Na pewno się podzielę po przeczytaniu tak całkiem.